Dopiero co dostali starą, zaniedbaną salę byłego T K K F-u, a już słychać na niej stukot młotków i szuranie szpachelek. Jak powiedzieli, tak robią. Znaleźli sponsorów i własnymi siłami zawodnicy i trenerzy Bebson Gold Teamu remontują salę treningową przy ulicy Piastowskiej w Bielawie.
Pospolite ruszenie. Wszyscy zawodnicy w akcji i ludzie, którzy nas w tym wspierają.
Sławomir Grabowski, trener Bebson Gold Team Bielawa.
Skrobiemy, szpachlujemy, malujemy. Żadne jakieś mega fachowe prace, dlatego, dlatego wykorzystujemy wszystkie, wszystkie dłonie, wszystkich ludzi, którzy, którzy chcą pomóc. To takie są prace przygotowawcze, więc wszystkie ręce są potrzebne.
Teraz zamiast na macie zawodnicy spotykają się na rusztowaniach. Przychodzi każdy, kto tylko może, by remont szedł pełną parą.
Tak, tak, no mobilizacja. Ka- każdy pomaga, kto może teraz.
Tymoteusz Łopaczek, zawodnik Bebson Gold Team Bielawa.
No chcemy jak najszybciej salę odzyskać, żeby móc znowu trenować normalnie.
No dzisiaj na razie jest tu kilku chłopaków, ale wiem, że przychodzi dzisiaj po południu cała reszta.
No dzieciaki po szkole też mają więcej czasu. Do południa no, wiadomo, że będzie mniej ludzi. A jest nas duża, duża grupa, także jak każdy pomoże, to szybko skończymy i wrócimy do normalnych treningów.
No właśnie, ile planujecie, że ten remont będzie trwał?
Planowane był, planowane było na około ty, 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 tydzień, ale może się przeciągnąć albo...
No chyba wam zależy na czasie, to będziecie się spieszyć.
No wiadomo.
Trzeba tu jakiś swój wkład włożyć, tak, w ten remont.
Adam Kapka, zawodnik Bebson Gold Team Bielawa.
No i trzeba swoją obecnością tutaj zaznaczyć, żeby dać przykład wszystkim osobom, że można coś zmienić jednak w Bielawie, że ogólnie tutaj klub powstał trzy lata temu i fajnie, że dostaliśmy od miasta ten obiekt tutaj. No i chcemy go doprowadzić do jak najlepszego stanu, żeby korzystać z niego na długie lata.
Wy dajecie przykład młodym, wiem, że przychodziły tu nawet dzieciaki z podstawówki, które ćwiczą z wami, też chciały pomóc.
No oczywiście, że tak, bo my jesteśmy jedną wielką rodziną i zawsze sobie pomagamy wszyscy, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.
Ćwiczycie razem i pracujecie razem.
Tak jest. I sobie pomagamy w życiu również, w szkole, w życiu codziennym. Staramy się być, tak jak wcześniej wspomniałem, jedną wielką rodziną. Uważam, że to jest fajne, bo człowiek czuje taką wspólnotę nawet podczas takiego, takiej pracy tutaj na sali, że można na siebie liczyć w każdej sytuacji.
Nie tylko zawodnicy, ale też fani klubu, kibice i sponsorzy. Każdy chce bezinteresownie dołożyć swoją cegiełkę. Jak mówią, idą za dobrym przykładem trenera Sławomira Grabowskiego.
Ze względu na, powiedzmy, przyjaźń ze Sławkiem, y, mogę nazwać go kolegą. Druga sprawa, że część moich pracowników uczestniczą jak gdyby w jego treningach.
Robert Tarczyński, Zakład Ogólnobudowlany Robbud.
Jestem często na treningu i widzę, jak lgnie młodzież. Na, na jego treningach jest bardzo duża frekwencja. Umie zjednać młodzież, umie ją wychować, no a poza tym jednak wpaja takie typowo sportowe zasady.
które później skutkują, no nie wiem, ale mi się wydaje, że dużo, dużo lepszą młodzieżą.
Maciek, można powiedzieć przyjaciel drużyny klubu Bebson Gold Team Bielawa. Przyszedłeś też pomóc. Dlaczego?
No trzeba sobie pomagać bezinteresownie, tak, lubimy się z chłopakami. Dlaczego nie? Trzeba być człowiekiem dla ludzi, tak?
Jakie prace chwyciłeś za szpachelkę, widzę.
Co prawda nie jest to mikrofon, ale jakoś idzie. Jest, nie, nieźle.
Będę pomagał w, w doborze odpowiednich materiałów na wykonanie elewacji, na wykonanie tutaj wewnątrz malowania, naprawy ścian, odnowy powiedzmy elektryki, więc całkowicie tylko i wyłącznie jest to bez żadnych funduszy, jest to tylko i wyłącznie jak gdyby taka inicjatywa całkiem koleżeńska, można powiedzieć. Jest w bardzo opłakanym stanie, jest bardzo zniszczona, nie było remontu tutaj, no nie wiem, ale na oko tak patrząc od trzydziestu lat nic nie było robione. No każdy rok następny to by była no dużo, dużo gorsza sytuacja tej sali, więc to był taki ostatni gwizdek, gdzie coś można jeszcze z tego zrobić.
Prezes Gold Teamu chwali sponsorów, przekonując, że to prawdziwi przyjaciele klubu, na których zawsze w takich sytuacjach może liczyć.
Chwała za to tym ludziom, to właśnie to jest ta specyfika naszego miasta, że znamy się, że jesteśmy sobie do siebie przyjaźnie nastawieni i właśnie dzięki, dzięki temu, dzięki temu przysłowiowemu, e, że zgoda buduje, niezgoda rujnuje, są właśnie efekty tego, kiedy z ludźmi żyje się normalnie w jakiejś fajnej zgodzie, w takiej, w takiej, w takiej, w takiej serdeczności, to właśnie są pomocni.
Na całej sali stanęły już rusztowania, ściany są przygotowywane do równania i gładzenia, a potem do malowania. Wszystkie ręce na pokład. Remont oznacza przecież przerwę w treningach, wszystkim więc zależy na tym, by modernizacja sali przebiegła sprawnie.
Założyliśmy tydzień czasu, tydzień czasu, bo wiadomo, chcielibyśmy jak najszybciej wrócić do treningów, tym bardziej, że, że jest organizowana ta gala w Ząbkowicach i tam nasi zawodnicy, aż pięciu zawodników Bebson Gold Team startuje tam. Chcielibyśmy dlatego szybciutko wrócić na salę. Tydzień jest założony. Tempo pracy, wiadomo, materiały muszą wyschnąć. Postaramy się po prostu jak najszybciej. Myślę, że tydzień będzie ok, a, a wejdzie w praniu.
Jeśli zawodnicy Bebson Gold Teamu będą zdobywać sportową formę w takim tempie, jak remontują salę, to o wyniki walk na kwietniowej gali nie trzeba się obawiać.